Niesamowity apel Zajączkowskiej do Tuska. Zapowiada rozliczenia. To musisz usłyszeć.
Panie premierze Donald Tusk, jest pan premierem Polski, nie Niemiec. Ja wiem, że może to jest dla pana urągające i to nie jest szczyt pana politycznych marzeń, ale taka jest sytuacja, więc pana psim obowiązkiem jest dbać o bezpieczeństwo Polek, Polaków, polskich dzieci, polskich granic. I czy to się panu podoba, czy nie, będzie pan z tego właśnie rozliczany. Więc jeżeli pan nie chce buntów na naszej zachodniej granicy, jeżeli pan nie chce jeszcze bardziej mobilizować społeczeństwa przeciwko sobie, to radziłabym dać nam święty spokój i dać nam robić to, co robiliśmy do tej pory bardzo dobrze, czyli kontrolować niemieckie służby, które nagminnie przerzucają migrantów, których u siebie nie chcą, na nasze terytorium. Ja wiem, że pan lubi się taplać w polaryzacji, pan lubi się taplać w konflikcie społecznym, dlatego pan napuszcza służby polskie na Polaków i Polaków na polskie służby, ale nie tym razem, tym razem to się panu nie uda, Polacy nie odpuszczą, będziemy bronić naszych granic, będziemy bronić naszego bezpieczeństwa, będziemy bronić naszych kobiet, naszych dzieci, naszych domów przed zalewem nielegalnych migrantów. I przestrzegam pana, żeby pański rząd za chwilę nie został wywieziony na taczkach.